Siema widzowie, dzisiaj może was zaskoczę, ale gramy w Brawla z Grzesiem i Tomkiem, gramy sobie w zadymę, ja gram Belle. Jeszcze nie mam na Belle żadnych, ani żadnych puszek, dlatego dzisiaj sobie ją wbijemy. W Brawla nie wchodziłem 2 miesiące, naprawdę. W Brawla nie wchodziłem 2 miesiące, nie wchodziłem. W Brawla w ogóle nawet nie, sorry, za głośno, przyciszę. W ogóle nawet nie chodziłem, nie wchodziłem do Brawla, nawet żeby coś odebrać przez 2 miesiące. Czajcie, ile to czasu, także widzowie, mogę być słaby, bo aż tyle nie grałem, także mogę być naprawdę słaby. Ale Belle to jeszcze nigdy, znaczy grałem u kolegi, ale tak to Belle na swoim koncie nie grałem, mam 0 puszek. Dobra. Nie, wziął to. Kurde, jakiś wielki powrót. I nie wiem, czy tak będzie faktycznie, ale może zobaczycie jakąś krótką serię z Brawla, bo teraz tak sobie gram w tego Brawla i troszeczkę mi się spodobał. Także widzowie, może teraz zapewne będzie się teraz więcej odcinków z Brawla pojawiało na moim kanale, więc jeśli lubicie Brawla, to możecie zostać i obserwować przez najbliższy 3 tygodnie, tak myślę, że z 3 tygodnie myślę, że będzie ta seria co najmniej. Już też nie będzie to każdego dnia, ale będę często tego Brawla właśnie nagrywał. To też daily nie mogę, bo wyjdzie tak jak z Robloxem, bo chodzę do tej durnej szkoły. Także no, co ja poradzę, co ja poradzę. Wkurzajcie się na szkołę, nie na mnie, bo ja nie mam kiedy to po prostu robić. Mam jeszcze lekturę, muszę się uczyć na sprawdziany, bo ciągle mam jakieś sprawdziany kartkówki. Także dobra, Star Drop, bardzo rzadki. 100 money. W ogóle jestem na takiej...
Dobra, gramy, gramy.
Ja tak dużo nie grałem. Grześ, ty mnie o 3000 puch wyprzedziłeś. A ja cię miałem raz nawet o 5000 puch, nie?
No i mam Draco w końcu.
Wygrywałem z tobą o 5000. Wygrywałem z Grzesiem o 5000 pucharków. A teraz przegrywam o 3. No właśnie i przez... Ej, czaisz, że ty przez 2 miesiące zdobyłeś... Ej, nie szeleśćcie tym, no ludzie!
On jest nienormalny, on mnie tygrysa.
Wy oboje jesteście nienormalni. Ej, w ogóle ja gadżetu jeszcze nie użyłem. A czy w tamtej rundzie nie użyłem.
Uch, ile to zadaje. Ej, Draco zadaje 2000 z daleka.
Bo Draco jest dobry. Dobry chłopczyk.
Jak coś nie wnikajcie, że jestem słaby tą Belle, bo ja nawet jej ulta nie rozumiem.
Lolo.
No to Lolo.
Lolo.
Nie, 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 nie.
Z Belle.
Belle to gra silnie.
No właśnie wiem.
Dobra.
A jeszcze to się nazywa Zeta?
No nie wiem. No, Zeta to jest polski team.
No, za to polska drużyna. Oni chyba 2 lata temu lub 3, nie, 2 lata temu wygrali Mistrzostwa Świata.
No.
Spadaj, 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 spadaj.
Padaj na drzewo.
Kurde, kurde. Spadaj do kanału. Spadaj do kanału, spłuczemy się. Gracie najsłabszymi puchami? Bo ja tak. Ja na Belle mam 8 puch, tylko z tamtej rundy, a tak to wcześniej miałem 0. Zajmij się nimi, Grześ, i zajmij się tym Frankiem.
A nie miałem szans.
Dobra, ten Max mnie już nie dziubnie. Nie dziobnie. Oliver 2 jakiś. Dobra, sobie odbijamy.
Jezu!
Pyk! Kurde, źle odbiłem, źle odbiłem.
Ja ich zabiłem.
Podaj, podaj, Grześ, podaj!
Podaj.
Ultem podaj! Tu! No podaj! Ja pierdzielę, ja bym miał na pustą.
No Grzesiek! No, wiesz co?
Wiesz co, gówno. Czemu wy wychodzicie?
No, co mam robić?
Bo...
No, ale to nie bierzecie tego samego?
Dobra, ja gram nokauta dawać.
A knockout ile ma? Na ile to jest osób?
3 na 3.
A, to jest... Dobra, nokaucik. Ale tabel jest dobra. Szczerze, ja kiedyś myślałem, że ona jest mega słaba, ale to kiedyś to było pewnie z rok temu.
Ja sobie wziąłem gnoma.
Jeszcze pamiętam, kiedy się zaczynała Belle, kiedy ona była w karnecie.
A, no.
To były czasy.
Ej, jacy słabiaki!
A kiedy jeszcze był Gale, ja grałem wtedy.
Przecież oni są niczym. Znaczy,
Kiedy
Ja też.
tak mi się wydaje przynajmniej.
jeszcze nie było Gale'a. To było super.
Ja jeszcze byłem, kiedy był OG.
Ale Gale był mega wcześnie. Znaczy,
Ja byłem jeszcze, kiedy był OG.
ja też.
Grałeś, kiedy był OG?
No, tylko później sobie odinstalowałem.
Ja gram od rana do nocy, bo jak chodziłem do babci...
Ty, stary, zobacz, mam tego glitcha. Jak walnę ultem, to mi walnie normalnie tym.
Dobra. Pyk, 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 pyk.
Uga buga. Bum.
Pierdzielimy ich.
Bum, bum.
Pierdzielimy ich. Pyk, pyk.
I nawalamy ich. Uga buga!
Napierdzielamy ich.
Nafaszerujemy ich
Nafaszerujemy
Ej, dobra, bierzemy lepsze puchy, bo ja nie umiem grać na tak.
ich własną krwią. Ja umiem grać Belle.
No, ja też, ale chłopie, ja na takich puchach nie umiem grać.
takich małych?
Myślę, że możemy sobie z tego odcinka...
Umiem grać, ale mi...
O, mam coś w kanale. I myślę, że o, mam Shade'a. Mam Shade'a. Let's go, mam Shade'a.
Spoko.
Ledwo co tamtą...
Ty nagrywasz?
No nagrywam.
A.
Widzowie, mam Shade'a.
Czemu nic nie gadasz?
Przecież gadam ciągle.
Rozgadany.
Czemu ty...
Rozgadany śmieć.
Ej,
Patrzcie, jakie ja mam małe pucharki.
fajnego skina ma?
9. ranga, 6, druga i pierwsza.
I zobacz, jakiego mam jeszcze skina do Kita.
Dobra, myślę szczerze, że widzowie w tej, no, że tak powiem, serii z Brawla fajny, no, moglibyśmy sobie co najmniej każdego wbić na 10.
Zobacz, jakiego mam skina do Kita.
rangę, czyli generalnie tych 4 zadymiarzy. Moglibyśmy sobie to według mnie zrobić. To by było nawet ciekawie i w każdym odcinku, no nie, bo
Grzesiek, zostaw Kita.
Kita?
Shade'a w jednym odcinku trochę by ciężko było, bo też mogłoby to długo zająć na 10. rangę, ale
Nie, daj Piper.
Graj, Szymon.
no ja już gram.
Wiesz, że jestem Edgarem?
Aha. Ale wydaje mi się, widzowie, że w tej całej serii, nie wiem, ile ona będzie trwała, ale to nie jest daily, więc też nie uważajcie, że to daily, że nie będę wrzucał każdego dnia z Brawla, ale wtedy, kiedy będę mógł.
Jest, chłopie, to są bambiki. Ale chłopie...
Także no, bądźcie ze mną na tej serii. Będziemy sobie wbijać postacie na co najmniej 10. rangi i mamy 4 postacie do wbicia.
To jest gówno.
No jak ona jeszcze? Jak ta szelka tam? Dobra, ona już doda. Także wbijajcie, wbijajcie, widzowie.
O, shit.
Dobra.
No ty nie wychodź!
Piper versus Piper.
Ale ona ma chyba więcej HP. Nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie!
Mówiłem ci, uciekaj.
I tak by mnie zabił.
Dobra. Jeszcze jeden strzał i mam ulta, także...
Nie no dobra, co to było?
Gdzie oni są?
Nie wiem.
Kurde, kruk na mnie skoczył. Jeszcze żyję, żyję, żyję.
Jak?
Prawie, prawie. Żyję, żyję.
Dobra, nie masz szans już, bo jeszcze nie...
Nie! Kurde, nie miałem szans.
Dobra, dawaj, zagraj ponownie.
Mówiłem, dlatego nie chciałem, żebyście brali te rangi.
Nie, ty Edgarem nie grasz.
Czemu?
Ale on gra lepiej Edgarem niż ty Piperką.
No wiem, ale on ma stary na 600 pucharkach.
No to...
No, bo straciłem, bo chłopie każdego jest...
To co, ja też mogę sobie grać? Bo ja też, jeżeli sobie straciłem na koncie, to też sobie mogę grać.
Ja straciłem na każdym takie duże puszki, także...
Okej. Okej, to sobie też zagram na
No, a czemu?
Ty
koncie.
Ale o co ci chodzi?
kastracie, nie odzywaj się tutaj, bracie.
O co ci chodzi?
Bo ostrzegam cię, że...
No i ile ten gaz zadaje?
Co, po prostu zagram Edgarem.
No stara, a ty wiesz, jakie ty masz na nim pucharki.
No to normalne, mam 600 puszek, a ty na nim masz 580.
Kurde.
No. I co z tego?
No i to jest prawie tyle samo.
Jak ja im kurde nie gram.
Pyk.
To jest wielka różnica.
Pięknie.
20 pucharków.
Tamtego Rico wykampimy.
Jakie 20 pucharków, skoro ty miałeś 690 ileś, albo 660 coś.
Pięknie, pięknie. Tak trzeba grać. Pięknie, pięknie.
Wyliczyłeś dziesiątek.
No nie. Dobra. To musia... Jakbyś tego nie wygrał, to ja nie wiem, co ja bym ci zrobił.
Udusiłbym cię.
Na odwrót chyba.
Ty mnie. Ty jesteś 2 lata młodszy.
Nie, gdzieś.
Shit. Ale mówię...
O, shit.
O, widzisz, jak zabiłem Piper? Stary, przez ścianę ją chyba zabiłem.
Kurde, dobra, sam gaz został.
On już jest.
Idziemy po Bambika.
Nic nie trzeba.
Chodź tu, pierdzi dupo. Dobra, już mamy Belle na trzeciej Nie, jeszcze nie mam.
Ej, poczekaj. Ej, mam dwie misje za 500. O.
Ja mam jedną misję, chyba też za 500. Nie patrzyłem, ale...
Ej, bierzemy wszyscy duże rangi.
Bum.
Ja nie biorę, ja biorę Belle.
No.
No ale co ci da, że ja wezmę dużą rangę?
No, bo jesteś słabszy.
Nie jestem słabszy.
Jesteś, bo nim pierwszy raz grasz.
No ale dobrze nim gram.
Dobra, nie,
Ale dobrze nim gram.
ja biorę moją ulubioną postać. To jestem taki shit.
Ty kastracie, nie odzywaj się.
Zobacz na mnie.
Mogę sobie ulepszyć i to Shade'a. Dobra, Shade'ik ulepszony na następny odcineczek widzowie.
Graj, graj.
A chociaż nie wiem, czy następny odcineczek będzie Shade'a, ale może właśnie z podtytułem wbijamy Shade'a na jakąś tam rangę. Nie wiem, widzowie. Tak obstawiam, ale nic wam nie obiecuję, więc też tutaj nie zasypujcie takimi pytaniami jak w komentarzach, jak macie, jakbyście chcieli. To wam powiem od razu właśnie. Tutaj już, pyk, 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 pyk. Kurde, zlamiłem. Zlamiłem.
Super dog shit.
Dobra, easy. Już jeden kill.
O, ale go wykąpiłem. Ale mu strzeliłem.
Ej, dobra, nie.
A i my to przegramy z jednym grejem. A w zasadzie to gejem.
No ja też.
Nie idź tam, Grześ.
Dobra.
Nie idź tam.
Ej, on się uleczył.
Kurde. Dobra, musicie, musicie.
Dobra.
Pięknie. Klasa, klasa.
Dobra, jestem nawet dobry z Quickiem. To mogę powiedzieć.
Dobra, co ja robię? To ja nie wiem, choć się domyślam.
O, ale baza...
Ale czaj, ważne, żeby zabić Baza, bo Baz jest bardzo dobry.
Ale, ej, stary, ale baza... Ej, baza nafaszerowała mi jednym całym magazynkiem.
Kurde, sam zostałem.
Stary, jednym całym magazynkiem baza.
Dobra, Szymon, wal.
Mam szansę, mam szansę, mam szansę. Chociaż jak mnie zajdą z dwóch stron, to nie mam.
Nie ma.
No nie miałem już.
Dobra, teraz wiem, że to wygramy, bo jak ja stracę na Squeaku, to się zdenerwuję mega.
No, ja mam ulta, więc... No to nie darwuj mi się na odcinku.
A jak ja na Colcie, to będę żołnierz.
O Jezu.
Kuźwa. No nie!
O, seriously?
Dawajcie.
Ja chyba zaraz dednę.
Nie!
Nie, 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 nie.
Pierdolę.
Ale ja nic nie tracę.
Bym rzucił przez telefon ten.
Ja nic nie tracę, Essa.
Jezu, bym rzucił przez okno telefon.
A ile tracicie, bo ja nic.
Ja 7.
A ja nic.
Dobra! Dynamike są tutorial.
To jest mój sekret, dlatego właśnie gram Belle.
Wiesz, skąd ja mam legendarnego Dynamike'a?
Nie, i mnie to nie interesuje.
Z jajek.
No.
Z jajka dinozaura.
O Jezu.
No, w sumie to jest jajko dinozaura.
Kto? Kto normalny sobie wbił ponad trzecie złoto?
Z jajka chłopa.
No, jakiś typ, który ma na nim maina?
Normalny gracz. No. Normalny gracz, który ma obsesję na bo.
Pewnie ma VPN-a. Pewnie ma VPN-a na bo.
Dobra, to jest shit. No to jest shit. Nie gadaj, że ty grasz Dynamite. Jaki ty gadżet wziąłeś?
Kuźwa, z dwóch.
A Jezu, <coughs> mi się zapomniało.
Wziął.
Ja wzięłam do dupy, bo gram na solo.
A mi się wnerwiło. Tobie się zapomniało, a mi się wnerwiło. No i już dadam, bo ja w ogóle nie miałem.
Fiutek, fiutek.
No dlatego bierzcie niskie rangi, bo my przegrywamy na takich.
No i
No serio?
No i chcecie tak tracić puchy?
tak.
Ja nic nie tracę, ale to gorzej dla was.
Dobra, przez Tomka.
Czemu?
No nie, grajmy bez Tomka, bo on cały czas bierze wysokie rangi. Ja tylko raz wziąłem. Dwa razy.
Raz.
Dwa razy.
Ja biorę go.
3 razy, 4 razy, Z, K, S.
Zadymę gramy.
Kurde!
Nie.
Nie.
Czekajcie.
Grajmy w nagrodę
Sorry widzowie za to, co się teraz odwaliło. Dobra, sorry. A nie patrzcie mi się. Nie patrzcie mi się w rzeczy, proszę was.
Nie, nie graj Dynamite'em.
Dam radę.
Nie patrzcie mi się w moje aplikacje.
Nie.
No, jak przegram, to nie gram z wami.
Bo niektóre, ale też w sumie niektóre aplikacje mam pod challenge zrobione, jakieś tam challenge, nie?
Okej.
Jak sobie grałem z kolegami.
Dawaj.
Takie cringe'owe. Czekaj, bo mnie wywaliło.
Nagrody gramy.
Dobra. A ile? No nie, grasz znowu tym Dynamike'iem.
Nie.
No, ja...
Ale ty nim słaby jesteś.
A do... Co?
No.
Dobra, no to ja wezmę niewysoką rangę, bo Moe. Ja jestem nim mega dobry. Moe, no to nie jest duża ranga.
Już teraz jeszcze.
Ty masz nawet większą rangę ode mnie.
Ja?
Nie, Grzesiek.
No, stary, ja tylko wbijam na 500 pucharków.
A, dobra, dobra, panowie, panowie, panowie.
O Jezu.
Co to jest? Co to jest za mapa? Co to jest za mapsko?
Knockout.
Knockout?
Widziałem, no.
Nie.
Znaczy knockout, nagroda.
Nagroda.
Myli mi się.
Ja pierwszy raz widzę to, chyba pierwszy raz.
Nie.
Chociaż mi się już strasznie...
Pa, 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 pa.
Na co fest, na co fest.
Pu, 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 pu.
Ja mam gadżet, który daje ulta.
Mortis! Cholerny Mortis!
Ja mam... Ej, chodźcie, dam wam ulta.
Czekaj, bo ja jeszcze nie... Ale oni są tak słabi, że ja nie wiem. Oni w ogóle nic nie robią. Oni są tak słabi. Widzę, widzę. Ale oni są, widzowie, tak słabi,
No, no, no.
że mnie to po prostu... Że mnie to po prostu satysfakcjonuje, jak na takich rywali natrafiamy.
Ej, stary, jestem Sigma.
Easy.
Easy win. Wbijam solo showdown, będzie szybki win.
Czemu wyszliście?
Czemu wy nie dajecie zagrać ponownie?
No właśnie nie wiem, ja dałem zagraj ponownie, ale...
No ale jak chcecie grać, nie? No to nie musicie wychodzić do lobby, bo to dłużej zajmie.
Mhm.
Tylko sobie dajecie. O kurde, przewalone, przewalone.
O?
Chłop ma klasę światową.
No.
Tak to się nazywało?
Nie, to była ten.
Nie, ta ziemia. Mi się trochę też myli z Fifą.
A, Ziemia to była...
No.
Jaka klasa światowa?
No mi się z Fifą pomyliło.
To było ten. Sława.
A, sława światowa?
No.
Jaka światowa.
Sława światowa. No bo mi się z Fifą myli, bo ja dużo ostatnio w Fifę nawalam. Bo sobie zrobiłem karierę w 25, bo niedawno sobie kupiłem.
A ja nie wiem, czy oni nas oszukali i gadają, że menadżera się nie da, że menadżer nie może być?
Da się. Tylko musisz sobie odpowiedni tryb ustalić, żeby cię nie zwolnili nigdy.
Czy on może... Jak?
No jak tworzysz menadżera, to tam masz wybór w pewnym momencie. Nie wiem dokładnie w którym, bo nie pamiętam, jak tworzyłem, ale tam masz taki moment i że ci pokazuje, jaki chcesz tryb.
Ja nie wiem, czy... No.
Ale ja tego nie wybrałem, bo to jest bez sensu.
Dla mnie jest ten.
No, ale to jest... Ty możesz przegrywać nawet po 10-0 i cię nie zwolnią, no to...
No.
No chyba, że po prostu mega lubisz ten klub i kochasz ponad życie i nie chcesz, żeby cię z niego zwolnili, to okej.
No właśnie ja tak mam.
Kurde, kurde. Nie, my to już przegraliśmy.
No i denerwuję.
Przegraliśmy. Ale ja nic nie tracę. Po co wy wychodzicie?
Ja muszę zmienić postać.
Ja dałem zagraj ponownie.
Ja nic nie tracę.
Ja biorę tą osobkę.
Ty w ogóle nagrywasz?
No nagrywam, nagrywam, mordo.
Dawaj kolejny.
Ale.
Ale razem?
No.
Czy my razem? Nie wiem, nie wiem. Może. Ale skin!
Nie.
Zarąbisty skin. Zarąbisty skin. Czemu? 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 Cyk, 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 cyk. Dobra, zabiłem go. Dobra, teraz tamtych. Wygrywamy, wygrywamy, jest dobrze. Jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Ja tutaj po pamkę idę.
Ale chłopie, wygrywamy.
Tylko że koletka tu przy... Nie, to nie koletka. To była... A, to była ta, jak ona się nazywała?
Perła.
Ta podobna... Nie, ta podobna do Maisie. Taka, co może chodzić po wodzie.
A, znaczy nie Lola, tylko nie pamiętam.
Lili, nie, Lili nie.
Tak, Lili.
Lili nie.
Nie.
A nie.
A!
Nie, czekaj.
Mojo,
A no ten, Juju, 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 no.
Żużu, Żużu, Żużu.
A Lili to była która?
Lili to była ta, która się teleportuje.
Ją obczaję.
Mogę zagrać Żużu.
Juju ja mam. Ale Lili... A Lili jaką miała rzadkość?
Mityczną też.
A, no widzę ją. Dobra widzowie, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie po więcej takich filmów. Elo!